Siemanko, siemanko, przejrzałem wszystkie karty z Ligi Włoskiej, które możemy wykorzystać na starcie gry FC25 i znalazło się kilka fajnych perełek, które można wykorzystać do swoich składów startowych. Tak więc ułożyłem dwa składy, jeden tańszy, budżetowy, a drugi już troszeczkę droższy. A w tym pierwszym składzie znajdzie się nawet polski akcent, także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do EA FC 24 w szybki i bezpieczny sposób, U7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już 10 minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać 6% zniżki. Link w opisie. A więc słuchajcie, zacznijmy od tego tańszego składu na start, jeśli chodzi o ligę włoską. I tutaj przeznaczyłem na lewe skrzydło Dawida Neresza. Świetna, świetna karta. Jego bazowa wersja ma 3 na 5, jeśli chodzi o gwiazdki. Dobre tempo, bardzo dobry dribbling jak na start gry. Zwłaszcza dla osób, które właśnie lubią się bawić gwiazdkami, to będzie naprawdę fajny zawodnik. W dodatku może grać na trzech innych pozycjach, tak więc dosyć uniwersalny. Jeżeli chodzi o napastnika, to mamy tutaj Thurama, 87 tempa, 82 dribbling, 81 strzelania. Pewnie będzie troszeczkę droższy niż reszta zawodników z tego składu, aczkolwiek oczywiście mam tutaj jeszcze jeden zamiennik na liście rezerwowej, że tak powiem, to za chwileczkę do tego przejdziemy. Na prawym skrzydle Pulisic świetnie wygląda w tej swojej wersji. 5 gwiazdek słabszej nogi, 4 gwiazdki sztuczek, 88 tempa, 86 dribbling i 82 strzelania. Może grać też na lewym skrzydle, tak więc tutaj też dosyć uniwersalny. No ten zawodnik też powinien być troszeczkę droższy. Jeżeli chodzi o pomocników, Loftus-Cheek wygląda naprawdę niesamowicie, 81 tempa na środku pomocy, bardzo wysoki zawodnik, także do odbioru piłki też się będzie nadawał. Mamy również Piotra Zielińskiego, bo czemu by nie, to jest ten nasz właśnie polski akcent. Jeżeli nie dostanie karty specjalnej, to myślę, że w pierwszym czy drugim tygodniu gry spokojnie będzie można Zielińskim pograć i się troszeczkę pobawić. Ma 5 gwiazdek słabszej nogi, co jest bardzo przydatne. Niestety dostał downgrade do sztuczek, ma już tylko 3 gwiazdki sztuczek, kiedyś miał 4 na 5, także tutaj troszeczkę downgrade, no ale na pewno będzie można się nim pobawić na początku gry. No i trzeci pomocnik to Reijnders, również bardzo fajnie wygląda, 80 tempa, 84 driblingu, 80 podań, reszta statystyk troszeczkę poniżej 80, ale również na start gry powinien się spokojnie, świetnie spisywać. Jeżeli chodzi o obronę, na lewej obronie mamy Spinazzolę, 88 tempa na lewej obronie na początek jak najbardziej wystarczy. Następnie w środku obrony mamy pierwszego obrońcę Kalulu, również bardzo dobrze wygląda, 78 tempa, 79 defensywy, troszeczkę ta fizyczność kuleje, No ale w tej cenie nic <laughs> lepszego nie znajdziemy. No i drugim obrońcą mamy Biseka, który dostał już złotą kartę. W poprzedniej wersji miał jeszcze srebrną, pamiętam jego ewolucję, właśnie z tej srebrnej karty go robiłem. No to jest akurat świetna opcja, żeby tym złotym Bisekiem sobie pograć właśnie na początku gry. Wiadomo, wzrost robi tutaj bardzo dużą różnicę na jego karcie. Fizyczność również bardzo dobra. Tempo 75, myślę, że z tą jego sylwetką również powinien doganiać nawet szybszych troszeczkę napastników, jak już się oczywiście rozpędzi. No i Lazzari na prawej obronie, 93 tempa, naprawdę dużo tempa, dobry dribbling, 82 driblingu, defensywa, fizyczność słabsza, ale na początku gry głównie liczy się to tempo na bokach obrony, moim zdaniem, żeby przede wszystkim doganiać tych szybkich skrzydłowych przeciwnika, którzy właśnie na niego będą grali. No i bramkarz oczywiście do wyboru, ja dałem Sommera. Nie sądzę, żeby był jakiś bardzo, bardzo drogi, zwłaszcza że nie jest za wysoki, ale ma playstyle z plusem, tak więc oczywiście powinien coś tam wybraniać. Oczywiście tutaj jest kwestia dowolna, jeśli chodzi o bramkarzy, ale zawodnicy, którzy nie zmieścili się w tej pierwszej jedenastce, których również możecie wziąć pod uwagę, to Zaccagni, zawodnik na lewym skrzydle, 87 tempa, 88 driblingu, 4 na 4 jeśli chodzi o gwiazdki, tak więc jeżeli nie Neres, to spokojnie Zaccagni również będzie się świetnie spisywał. Dałem też Kosticia, aczkolwiek on wiem, że przechodzi podobno do Ligi Tureckiej, póki co na razie jest w Juventusie jego karta. Bardzo prawdopodobne, że na starcie gry może to się zmienić, ale może zostać jeszcze w tym Juventusie i dopiero przy jakimś tam pierwszym większym update'cie zostanie ten transfer jakby tutaj aktualizowany i dopiero wtedy Kostic przejdzie z Juventusu do Turcji, ale póki co jest jeszcze w Juventusie, także też go tutaj dałem na listę. Lookman również jako napastnik bardzo fajnie wygląda, 84 tempa, 86 driblingu i 81 strzelania. Fajnie, fajnie wygląda na starcie gry. O 4 na 4 jeśli chodzi o gwiazdki, to też wystarczająco. No i na koniec Frattesi, również środkowy pomocnik. 80 tempa, reszta statystyk, no też 81 dribbling i reszta statystyk poniżej 80, taki bardzo wyrównany środkowy pomocnik, coś jak Zieliński mniej więcej, tak więc na podobnym poziomie. No i drugi składzik bardziej wymagający dla wymagających graczy, no i przede wszystkim dla bogatszych, bo nie ma co ukrywać, ci zawodnicy już będą kosztować naprawdę sporo. Jeżeli chodzi o Rafaela Leao, no tutaj minimum 150, pewnie około 200 tysięcy się zakręci na początku gry. Może nawet więcej, zwłaszcza że ma 4 na 5, jeśli chodzi o gwiazdki, tak więc naprawdę fajnie wygląda ten Rafael na starcie gry. Na szpicy mamy Martineza, Lautaro Martineza. Może nie grzeszy tym tempem, ale ma strzał finezyjny. Sami wiemy, jak wyglądał Griezmann, który miał 80 tempa w poprzedniej wersji gry, też miał strzał finezyjny i praktycznie wszystko wpadało. Tutaj Martinez moim zdaniem nawet jeszcze lepiej wygląda niż ten Griezmann, chociaż ma mniej podań.
Ale to jest głównie napadzior, tak? On ma strzelać bramki, tak więc i tak wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Na prawym skrzydle dałem Kvaratskhelie, 5 na 5, jeśli chodzi o gwiazdki, może grać również na lewym skrzydełku, także gdziekolwiek będziecie go potrzebować, czy na lewej, czy na prawej stronie, to tam spokojnie sobie poradzi. W środku pomocy mamy tak, Barelle, jeśli chodzi o takiego zawodnika box to box, 81 tempa, 86 dribbling, no tylko tutaj praktycznie te strzały ma na 78, reszta ponad 80, także naprawdę wyrównane statystyki, taki tańszy Bellingham, że tak powiem. Jeżeli chodzi o takiego typowego SPO, to oczywiście Paulo Dybala, 80 tempa, 89 dribbling, 84 podań i 85 strzelanie. Naprawdę świetnie wygląda ta karta. Oczywiście mówimy na start gry, tak? Bo wiadomo, że za miesiąc, dwa już Dybala może już <laughs> tak nie domagać jak na samym starcie. No i trzeci pomocnik. Ciężko było kogoś tutaj znaleźć, jeśli chodzi o tych pomocników takich naprawdę solidnych. Dałem tutaj Bennacera, aczkolwiek oczywiście jeżeli będzie was stać na wydanie większej ilości monet, to można sobie kupić za niego zawodnika, bohatera, którego zaraz wam przedstawię. No i jeżeli chodzi o lewą obronę, Theo Hernandez niezaprzeczalnie jeden z najlepszych obrońców lewych w grze. No statystyki mówią same za siebie, bardzo dobre tempo, świetna fizyczność, 89 fizyczności dostał w tej wersji, 84 dribbling, naprawdę świetnie wygląda. Jeżeli chodzi o środkowych obrońców, oczywiście tak, Bremer, 82 tempa, 86 defensywy, 85 fizyczności, no i drugi do pary to Tomori, niezaprzeczalnie od kilku edycji jedna z najlepszych kart na start w swojej złotej wersji. No i na prawą obronę dałem Maicona, nowego bohatera, przepraszam, <laughs> już chciałem powiedzieć ikona. Nowy bohater też wygląda bardzo dobrze na samym starcie. Oczywiście nie będzie tani, tak? To będzie pewnie bohater, który będzie kosztował, nie wiem, z 300-400 tysięcy, może nawet więcej, bo statystyki ma naprawdę, naprawdę dobre. Aczkolwiek to tempo mogło być troszeczkę wyższe, jeżeli chodzi o prawego obrońcę, ale nadrabia resztą innych statystyk, także i tak wygląda bardzo, bardzo dobrze. No i na bramce dałem Mike'a Maignana, sprawdzony bramkarz z poprzednich edycji gry, także tutaj jeżeli macie pieniążki, to jak najbardziej Mike się nadaje, zwłaszcza że ma świetne linki, na przykład do Theo Hernandeza, jak również do Leao się też dobrze łączy, także kilka linków tutaj zapewni. No i oczywiście ten Marek Hamsik, tak, jeżeli chodzi o tego czwartego jakby z listy pomocników, którego również można brać pod uwagę, jeżeli chodzi już te takie bardziej zaawansowane składy na start, takie droższe, no to Hamsik jako nowy bohater na pewno również będzie dobrze, dobrze śmigał. Widać to po statystykach, że ma bardzo wyrównane te statystyki, aczkolwiek widać też, że jest bardziej nastawiony na atak niż na obronę, ale też w obronie na pewno sobie będzie radził. Tak więc jak widać z Ligi Włoskiej również można wybrać sobie kilku zawodników. Niekoniecznie trzeba oczywiście całe startery kopiować, tylko wybrać na przykład kilku zawodników, połączyć sobie do zgrania i resztę składu uzupełnić jakąś inną ligą. Została nam do omówienia jeszcze Liga Francuska, a potem zajmiemy się kobietami, ponieważ wśród kobiet również jest sporo fajnych perełek z których można fajne składy ułożyć. Także tym zajmiemy się w kolejnych filmach, a na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.